Teatralia to już tradycja dwójki. Co roku młodzi miłośnicy sztuki aktorskiej przygotowują pod okiem swoich polonistów i ich wychowawców przedstawienia, które potem prezentują w konkursowych zmaganiach. Tegoroczne prezentacje stały na wyjątkowo wysokim poziomie. Szczególnie cieszy fakt, że w klasach starszych były to głównie przedstawienia autorskie, czyli napisane i wyreżyserowane przez samych uczniów. Świadczy to o tym, że wśród młodych adeptów sztuki mamy nie tylko osoby uzdolnione dramatycznie, ale również literacko. Publiczność żywo reagowała na wydarzenia na scenie, a jury miało wyjątkowo trudne zadanie. Niełatwo przyznać złote maski, gdy artyści grają prawdziwie profesjonalnie. Ukoronowaniem tych aktorskich zmagań był koncert laureatów, który odbył się 11 kwietnia w Szkole Podstawowej nr 2 na Zielonych Wzgórzach. Wystawiono m.in. przedstawienia Nietypowa lekcja polskiego, Czerwony kapturek odczytany współcześnie, Świat mitów w krzywym zwierciadle, Zaczarowany bal. Na koncercie nagrodzono nie tylko najlepsze przedstawienia, ale również wybitne kreacje młodych aktorów. Jednak największą nagrodą była satysfakcja i burzliwe oklaski bardzo licznie zgromadzonej publiczności. Uzupełnieniem koncertu był występ dwóch laureatek szkolnego konkursu piosenki Mileny Napierała i Moniki Banasik. W symboliczny sposób rozpoczęło się wyposażanie w sprzęt nowej szkoły średniej w Murowanej Goślinie. 10 kwietnia starosta poznański Ryszard Pomin przekazał na ręce uczniów klasy Liceum Administracyjno-Ekonomicznego pierwszy komputer na wyposażenie nowej pracowni. Obecnie uczniowie tej klasy korzystają z pracowni gimnazjum. Nowy nabytek będzie więc do końca roku szkolnego użytkowany wspólnie. Podczas przeprowadzki gimnazjum nr 1 do nowego budynku przy ulicy Mściszewskiej przewiezione tam zostanie całe dotychczasowe wyposażenie szkoły. Liceum przy ulicy Szkolnej otrzyma nowy sprzęt. Powiat poznański przeznaczył na ten cel 210 tysięcy złotych. W tym zakresie mieści się także wyposażenie nowej pracowni komputerowej. Symboliczny komputer wraz ze skanerem są pierwszymi elementami nowej pracowni.
Ten komputer, skaner to zaczątek tego, co się będzie działo. Będą też środki w związku z tym na całkowicie nową pracownię, bo to oczywiste, że pani dyrektor, która nas do tej pory bardzo serdecznie tutaj Gości, no ale po prostu takie są potrzeby, że trzeba będzie wyposażyć nowy obiekt gimnazjalny. Także do końca tego roku pracujemy na tym wspólnym sprzęcie od tej pory, <laughs> chociaż to tylko nasz jeden komputer, a w przyszłości będzie to nowoczesna, mam nadzieję, że wzorcowa sala komputerowa. Wszyscy dzisiaj wiemy, że przekazywanie informacji jest rzeczą bardzo ważną. To, <clears throat> czym jest komputer, dostęp do internetu. Wielu z Was już się przekonało, że prawie że bez tego żyć nie można. Nie można tego też i przeceniać, o tym też wszyscy wiemy. Kiedyś był komputer, znaczy kiedyś było liczydło, potem był kalkulator, teraz jest komputer. Ja to też mówię, co będzie za lat 10, 15. Tego <clears throat> też do końca nie można przewidzieć, ale trzeba, jedno jest pewne, dziś trzeba umieć bardzo dobrze obsługiwać te urządzenia, umieć je wykorzystywać i to trzeba robić na najlepszym sprzęcie.
Uczniowie jak potrafili, tak podziękowali za podarunek. Oczywiście jak w pracowni informatycznej przystało, elektronicznie. Już po raz 10. odbył się w Murowanej Goślinie wielkanocny ogólnopolski turniej piłki siatkowej dziewcząt i chłopców. W tym czasie w rozgrywkach wzięło udział kilkadziesiąt reprezentacji z co najmniej 30 miast Polski. Początkowo reprezentacja Murowanej Gośliny pozostawała w cieniu mistrzowskich zespołów z innych ośrodków. Na przykład w 1993 roku Murowana Goślina w ogóle nie wystawiła swojej reprezentacji, a rok później goślińska drużyna zajęła ostatnie miejsce w turnieju. Potem przyszły lepsze lata, ukoronowane zwycięstwami turnieju w kolejnych latach 1998, 1999 i 2000. W zeszłym roku zespół dziewcząt zajął drugie miejsce, a zespół chłopców miejsce czwarte. Do tegorocznego turnieju przystąpiło 7 zespołów dziewcząt i 7 zespołów chłopców. Po 3 dniach zaciętych rozgrywek odbyła się uroczystość podsumowująca turniej. Po wyrównanych zmaganiach ostatecznie w kategorii dziewcząt zwyciężyła drużyna Trefl Gdynia, która zdobyła Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Murowana Goślina. A w kategorii chłopców reprezentacja Szczecina, która wyjechała z Murowanej Gośliny z Pucharem Przewodniczącego Rady Miejskiej w Murowanej Goślinie. Reprezentujące gospodarzy dziewczęta zajęły drugie miejsce, a przegrały one jedynie z drużynami Gdyni i Torunia, zdobyły jednak największą ilość punktów. Chłopcy zajęli trzecie miejsce, a zostali pokonani przez siatkarzy ze Szczecina i Nowej Soli. Oba zespoły otrzymały szczególne wyróżnienie – statuetkę burmistrza miasta i gminy Murowana Goślina.
Murowana Goślina natomiast stała się w ciągu tych 10 lat bardzo aktywnym ośrodkiem siatkówki, zdobywając wielokrotnie Mistrzostwo Województwa i Mistrzostwo Polski. Burmistrz miasta i gminy Murowana Goślina, pan Tomasz Łęcki, uhonorował trenerów panią Ewę Miciul i pana Andrzeja Miciula, wręczając z tej okazji list gratulacyjny i medal za promocję miasta i gminy Murowana Goślina.